Kubuj. Dla Fabiana również wielkie brawa, oczywiście medal. Leon Grzeszczuk. Leoś Grzeszczuk, medal. Prawdziwe złoto, słuchajcie, nie zgubcie. Iwo Pawełczak. Wielkie brawa dla Iwo. Antek Lipiński. Jaś Kalinowski. Dla Jasiu, dla Ciebie medal. Bartek Jaśkiewicz. Proszę. Kto jest u Was kapitanem? Rękę podniosłeś pierwszy. Dla Was, dla całej drużyny puchar. Będziecie się wymieniać. Na razie trafia w Twoje ręce, ale to nie koniec, medal nie trafia. To nie koniec nagród. Mamy jeszcze statuetkę dla najlepszego zawodnika w tej drużynie. Leon Grzeszczuk. Leon, ty dasz radę to wszystko udźwignąć? Jeszcze poczekaj, dyplom. I statuetka. Fajna? Super. Tylko nie zgub. Trener pomoże. Trener pomoże. O, super. Zapraszam chłopaki na miejsce z Naprzodu. Wielkie brawa dla Naprzodu Stare Babice. I zapraszamy do nas Błoniankę Błonie. Błonianka Błonie. Ustawiamy się chłopaki na linii. Jeden obok drugiego. No i zapraszamy. Borys Gryniewicz. Borysku, dyplom, medal. Jan Woźniak. Jaś Woźniak. Carles Puyol. Tak trochę pewnie nie wiesz, kto to był, ale był taki zawodnik. Jan Kacprzak. Mateusz Sarnecki. Dorian Młoźniak. I Dorian jeszcze medal. Jakub Kaźmierski. Kto u Was kapitanem jest? Podniosłeś rękę pierwszy. To dla Was puchar. I jeszcze oczywiście mamy statuetkę dla najlepszego zawodnika. Jan Woźniak. Wielkie brawa dla Jasia. Jasiu, dla Ciebie statuetka. Dziękujemy Błoniance. Zapraszamy Was na miejsce. No i zapraszamy do nas Perłę Złotokłos. Perła Złotokłos. I tutaj mamy Stefan Rusinowski. Wiem, wiem, Stefan, ale poczekaj, a medalu nie chcesz? Taki fajny. Wojciech Rudniak. Chodź, Wojtuś. I jeszcze medal. Piotr Jaworski. Piotruś, jeszcze medal. Jakub Tomaszewski. No, nazwisko zobowiązuje, słuchaj, a na bramce jesteś. Jaś Lisowski.
Jaś Grzybowski. Bartosz Duda. No, Andrzej Duda. A kto u was jest kapitanem? Proszę, pierwszy podniosłeś rękę. Ale to jest dla całej drużyny, słuchajcie, macie się wymieniać. No i najlepszy zawodnik w Perle, Piotr Jaworski. Piotruś, dla ciebie dyplom i piękna statuetka. Fajna? Super. Zapraszamy was na miejsce. Kinder Pogoń, Kinder Pogoń. Zapraszamy Kinder Pogoń. Mamy kinderków, mamy kinderków. Henio Łapiński. Gdzie mamy Henia? Najmniejszy z drużyny, ale jaki uśmiechnięty. To mi się podoba. Miłosz Nawrocki. Miłosz, jeszcze medal. Jeszcze nie uciekajcie, chciałbym, żebyśmy zrobili sobie na koniec pamiątkowe zdjęcie. Jan Kocbuch. Sam chcesz? Dobra, okej. Szymon Ciesielski. Szymuś, jeszcze medal. Stanisław Tyburski. Stasiu, jeszcze medalik. Staś Szulc. Mikołaj Kamiński. Poczekaj, Mikołajku, jeszcze medal. Paweł Pindor. Pawciu, trzymaj dyplom, medal. Ignacy Kargiel. Tymon Słabosz. Skąd wiedziałeś, że będzie teraz Tymek? A kto jest u was kapitanem? Pierwszy podniósł, trzymaj. Ale to będziecie się wymieniać, to jest na całej drużyny. Najlepszy zawodnik Jaś Kocbuch. Jasiu, dla ciebie dyplom i statuetka. Trzymaj prawdziwe złoto. Zapraszam was na miejsce, chłopaki. Wielkie brawa dla Kinder Pogoni. I Milan Milanówek. Zapraszamy Milan Milanówek. Wielkie brawa dla Milanu. Chodźcie, chłopaki, ustawiamy się jeden za drugim. Michał Wojtaszek. Szymon Dąbrowski. Igor Piernikarski. Krzysztof Perchała. Krzysiu, jeszcze medal. Antoś Krupa. Poczekaj jeszcze, Antoś. Piotr Sobowiec.
Remigiusz Leonowicz. O, najmłodszy chyba. Bruno Leonowicz. Trzymaj, Bruno. I kto jest u was kapitanem? Pierwszy podniosłeś. Trzymaj. I jeszcze statuetka dla najlepszego zawodnika. Igor Piernikarski. Igor, jeju. Dasz radę? Tylko nie upuść. Trzymasz? Milan, zapraszamy na miejsce. Dziękujemy, wielkie brawa. No i gospodarze, Akademia Żaka LKS Chlebnia. Chodźcie, chłopaki, jeden obok drugiego. Karol Czubek. Paweł Rabiega. A gdzie masz plaster? Fabian Siwiorek. Trzymaj, Fabianku. Antek Zdulski. Szymon Sidwa. Olek Marchewka. Tymek Nowakowski. Bartek Wasilewski. Ja dzisiaj kapitanem tutaj zrobię Szymon. Trzymaj. Puchar. To jest dla wszystkich. No i tutaj dla najlepszego zawodnika, a pozwoliłem sobie wybrać dwóch, będziecie się dzielić nagrodą. Fabian Siwiorek i Bartek Wasilewski. Zapraszam obaj do mnie. Fabian, Bartek i tydzień u jednego statuetka, tydzień u drugiego. Ok? Dzielimy się. Chłopaki, dziękujemy. Chodźcie sobie, zrobimy zdjęcie pamiątkowe. Chodźcie wszyscy sobie zrobimy pamiątkowe zdjęcie. Nagrody rozdamy, tak. Chodźcie sobie wszyscy, zrobimy zdjęcie. Jeszcze, jeżeli mogę prosić, wspólne. Pokażmy, ile nas jest, jak się świetnie bawimy. Mieszamy się, mieszamy. Wszyscy jesteśmy jedną wspólną rodziną, ponad podziałami. Nieważne, czy to Milan, Naprzód. Wszyscy jesteście piłkarską rodziną. Chodźcie tutaj, chodź, chodź, dawaj. Tutaj startowo kolegi z kinderków. Kinderki, chodźcie do nas. Złapiecie nas? Złapiecie? Ustawiamy się. Mniejsi, wyjdź, Bartek, Bartek. Patrzymy w obiektywy. Patrzymy w obiektyw. Uwaga. 3, 4, mówimy ser. Uwaga, uwaga. 3, 4, ser! Jeszcze głośniej. 3, 4. No i